Nie najgorzej, czuję się, czuję się dobrze. Aczkolwiek ta euforia i, i ta radość po, po pierwszym zwycięstwie już, już gdzieś jest za nami. E, dzisiaj znowu wchodzimy w ten taki nastrój e, waleczny, takiej, e, takiej ekscytacji, że jutro kolejne spotkanie, trochę wiadomo takiej nerwowości, bo, bo to zawsze też gdzieś jest w środku. Zaczynamy się przygotowywać pod, pod ten mecz, który czeka nas tutaj jutro. No na pewno jest budujący. Nawet nie chodzi tutaj o to, że to był mecz konkretnie z Zaksą, ale, ale przede wszystkim z drużyną, która wiemy, że potrafi grać świetnie siatkówkę, jest świetnym zespołem, a my naprawdę w dobrym stylu i, i dobrze grając siatkówkę potrafiliśmy, że my potrafiliśmy być zespołem jeszcze lepszym. Przede wszystkim, tak jak mówiłem w wywiadach po tym pierwszym spotkaniu, graliśmy, graliśmy dobrze pewnie w siatkówkę i mam nadzieję, że, że jutro to powtórzymy. Nie wiem, jaki będzie na koniec rezultat, ale jestem, jestem pewien, że jeżeli zagramy, zagramy dobrze, zagramy na swoim poziomie, to, to spokojnie możemy myśleć o, o wygranej. I oczywiście, no zawsze przed każdym meczem, po każdym meczu gdzieś rozmawia się o tym, co, co się zrobiło dobrze, co można było, było zrobić lepiej, także, także na pewno kilka detali, kilka detali gdzieś tam, na, na które zwrócił trener uwagę w dniu dzisiejszym, na kilka pewnie zwróci jeszcze jutro, ale na koniec no znamy się bardzo dobrze i oni znają nas i my znamy ich, także nikogo tutaj nie wiadomo jak nikt nie, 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 nie oszuka. Także będzie się liczyć dyspozycja dnia, będzie się liczyć to, jak w danym, w danym dniu będą prezentować się poszczególni zawodnicy i, i całe zespoły. No oczywiście, myślę, że dla, dla każdego tutaj chęć sięgnięcia po Mistrzostwo Polski. No nieważne ile ma się tych mistrzostw, myślę, na koncie, to zawsze człowiek bardzo chętnie walczy o, o to kolejne i stara się zrobić wszystko, żeby, żeby je zdobyć. Także, także jutro wychodzimy i, i postaramy się pokazać właśnie to takie podejście.